Najstarszą i najsilniejszą emocją ludzkości jest strach. Howard Phillips Lovecraft. Konsekwencje. Dawid Szatan Ściesiński. Jako że obejrzałem niedawno drugi sezon Arcane, który był zdecydowanie gorszy niż sezon poprzedni, ale mniejsza o to, postanowiłem doić tą krowę. I muszę się wam do czegoś przyznać. Gram w Lola. Tak na dobrą sprawę gram w Wild Rifta, ale tylko Aramy. <laughs> Boże, ta gra jest kurwa taka głupia. Biorąc pod uwagę to, że Arcane zarówno pierwszy, jak i drugi sezon wzbudziły zainteresowanie również w fanach gier R P G, bo to po prostu bardzo dobry serial, pięknie zanimowany i opowiadający ciekawą historię poza kilkoma zgrzytami, postanowiłem nagrać materiał o jednej z moich ulubionych postaci. Dokładnie rzecz biorąc o Fiddlesticku. Jeżeli chodzi o lore Fiddlesticka, to tak na dobrą sprawę nie wiemy dużo, został zmieniony kilka razy. A historia taka, którą znamy, zaczyna się w momencie, kiedy pewien mag w swojej wieży przez przypadek przywołuje coś, co nie powinno być przywołane. Następnie wieża i mag znikają z mapy świata i giną w czeluściach historii. No ale pojawiają się w świecie League of Legends, czyli w Runeterze, dziwne opowieści. Opowieści o przerażającym stworze, który zabija, morduje. I w każdym rejonie te legendy wyglądają trochę inaczej. W każdym miejscu ten potwór jest troszkę inny, ale chodzi o tą samą postać. Chodzi o Fiddlesticka. Początkowo Fiddlestick wyglądał tak. Nie jest to zbyt przerażający wygląd dla potwora, ale po pewnym czasie dostał reworka całkowitego i wygląda teraz tak. I o mój Boże, zrobili z niego naprawdę przerażającą postać. Nawet nie będę się zagłębiał w mechanikę, bo to, co jest w grze, jak wiemy, często nie przekłada się na to, co jest w oficjalnym teraz już lore, czyli w Arcane. Nie wiem, czy nawet dostaniemy Fiddlesticka, ale Fiddlestick ma powiązanie z Jinx, o czym zaraz, e, zaraz powiem. Czym dokładnie jest Fiddlestick? No, wygląda jak strach na wróble zrobiony z przerażających różnych śmieci, ale to jest tylko marionetka w rękach czegoś innego. Tu w środku, w tej klatce, widać oczy.
Są to oczy demona znanego jako Fiddlesticks, a ciało jest tylko, tak jak mówiłem, marionetką, co zresztą widać w momencie, kiedy na przykład wraca do bazy, teleportuje się z powrotem lub w momencie, kiedy umiera. Demony w świecie League of Legends reprezentują różne emocje, tak to nazwijmy. A Fiddlesticks reprezentuje strach. Jest wcieleniem przerażenia. Strachem, tak na dobrą sprawę, samym w sobie. I generalnie znamy takie założenia, znamy takie postacie, ale LOL zrobił coś, czego chyba nie udało się zrobić wielu twórcom, które, którzy próbują taką postać stworzyć, czyli zrobił go autentycznie przerażającego. Dodatkowo jego voice line'y w grze nawiązują do tego, kim on jest w nieco inny sposób niż te zwykłych bohaterów. Na przykład w momencie, kiedy pierwszy raz spotyka znaną i lubianą z serialu Arcane Jinx, mówi:
Jinx! All your fault! All your fault!
I wiele takich interakcji pomiędzy postaciami i pomiędzy Fiddlestickiem a postaciami właśnie się na tym opiera. Opiera się na tym, że Fiddlesticks naśladuje, powtarza słowa, których oni się najbardziej boją. Wykorzystuje ich strach. Wykorzystuje ostatnie słowa wypowiedziane przez bliskich tych postaci lub słowa, których te postacie się po prostu boją. Oprócz tego Fiddlesticks stara się naśladować głosy, co brzmi przerażająco. Stara się na przykład gwizdać, naśladować na przykład świnie oraz stara się mówić jak ludzie, powtarzając ostatnie słowa swoich ofiar.
It's alive! It's in the house! There's something in the field.
Dodatkowo z jego voice line'ów dowiadujemy się, że Fiddlesticks nie może umrzeć. Jest nieśmiertelny. Można zniszczyć powłokę, ale ona się znowu odbuduje lub przejdzie w inną. Sam demon jest niepokonany.
It won't
Oprócz samych głosów, sam styl poruszania się Fiddlesticka jest bardzo niepokojący. Ma zbyt wiele kończyn, które poruszają się, zdawałoby się, niezależnie od siebie w bardzo dziwny sposób, w sposób, w którym nie powinny się poruszać. Zginają się pod dziwnymi kątami i wyglądają po prostu koszmarnie. I kiedy weźmiemy to wszystko do kupy, wyłania nam się obraz potwora. Obraz potwora, który nie może być zabity, nie może być pokonany, który wykorzystuje strach swoich przeciwników, wykorzystuje ich najczarniejsze wspomnienia, tylko po to, żeby ich zabić, ukraść ich głosy i zacząć polować na następne osoby. No i teraz słuchając o tym, kim jest ten Fiddlesticks, nie macie wrażenia, że jest bardzo prostym antagonistą? Wszystkie media mówią, że antagonista, dobry antagonista musi być w granicach szarości, żeby z jednej strony odzwierciedlał postacie, był ich negatywem, odbiciem. Tak jak Batman i Joker na przykład. Ale to, że Fiddlesticks jest jednowymiarowy, nie znaczy, że jest złym antagonistą. Prosty antagonista nie oznacza złego antagonisty. Mamy na to przykłady w fikcji. Nie musisz tworzyć dla przeciwnika, z którym mają się zmierzyć twoi, twoi gracze, dziesięciokartkowego backstory, które im wyrecytuje w momencie, kiedy zacznie monolog, w momencie, kiedy oni będą uwięzieni, żeby poczuli, jak bardzo on jest pokrzywdzony i że tak na dobrą sprawę ma rację. Bo nie zawsze to jest potrzebne. Ta postać, Fiddlesticks, działa dlatego, że każdy się czegoś boi. Reprezentuje strach sam w sobie. Strach, który postacie graczy muszą pokonać, żeby stać się lepszymi wersjami siebie. Który muszą nawet, nawet nie pokonać, bo ze strachem nie da się wygrać. Muszą go zaakceptować jako część siebie. Umieć go wykorzystać. Dlatego jest, nasze ciało może zareagować na strach na dwa sposoby. Ucieczka lub walka. Moi drodzy, rozmawiałem z Fiddlestickiem. Powiedział mi on, że każda osoba, która nie zasubskrybuje kanału, nie da łapki w górę lub nie napisze komentarza, będzie przez niego odwiedzona w nocy. A wierzcie mi, nie chcecie, żeby was odwiedził.
I teraz przejdźmy sobie do tego, jak Fiddlesticka, jak ten koncept potwora możemy wykorzystać w naszych grach R P G. Bo tak na dobrą sprawę możemy go wsadzić do każdego systemu, który chociaż trochę nawiązuje do horroru. Czy chcemy to wykorzystać w systemie fantasy, czy w systemie horrorowym, dla Fiddlesticka znajdzie się miejsce. Lub dla postaci potwora, antagonisty opartego na Fiddlesticku lub dla samego Fiddlesticka. Nie mówię o wykorzystywaniu strachu mechanicznym, bo większość tych systemów, w których będzie się odnajdował Fiddlestick, ma jakiś sposób na mechaniczne przedstawienie strachu. Czy jest to po prostu zrobienie rzutu, czy obniżenie statystyk, jest to w jakiś sposób uwzględnione w dziewięćdziesięciu procentach przypadków. Mówię tu o wykorzystywaniu strachu tylko i wyłącznie fabularnie. Gracze podświadomie lub świadomie całkowicie tworzą postacie z tragicznymi historiami w tle. Jeżeli to jest system fantasy, to moją wioskę najechali orkowie i wybili wszystkiego. Jestem ostatnim żyjącym członkiem mojego klanu. Albo zły król zemścił się na moim ojcu tylko dlatego, że ten dojrzał go z jego nałożnicą. Lub moja rodzina zginęła w tragicznym pożarze, który spalił wszystko do gołej ziemi, nie zostało mi nic prócz płomienia zemsty. Wszystkie te elementy możemy wykorzystać. Możemy wykorzystać w przedstawieniu tej postaci, tego horroru, tego strachu. Jeżeli zdarzy wam się postać, której całe życie było usłane różami i decydowała się wyruszyć w podróż, ponieważ się nudziła, to dalej można to wykorzystać. Strach przed porażką też jest strachem. Postać, która uważa się za niezwyciężoną, pokazana jej wizja tego, jak Fiddlestick rozrywa ją na kawałki, jak upada, to będzie coś naprawdę, co zostanie tej postaci na długo w głowie. Te wizje nie muszą się pojawiać tylko w momencie, kiedy pojawia się potwór. Mogą wcześniej prześladować postacie graczy w ich koszmarach, w ich snach. Mogą widzieć coś w kącie oka, zamgloną postać na granicy swojej wizji, swojej percepcji. Powolne budowanie napięcia sprawi, że w momencie, kiedy już demon się pojawi, będzie miało to większy wpływ na postacie graczy, a także i na samych graczy.
Bo jeżeli gracz chce się bać, to się będzie bał. Jeżeli gracz nie chce się bać, no to choćbyście na głowie stanęli, osoba, która idzie do kina mówiąc, nie, no to mnie w ogóle to nie rusza, to nie będzie się bała, oglądając straszny film. To już zależy tak na dobrą sprawę od indywidualnego nastawienia waszych graczy. No ale szatan, powiedziałeś, że Fiddlestick jest nieśmiertelny. Po cholerę mi nieśmiertelny potwór na sesji R P G, skoro ty rozszarpie moich graczy i skończymy całą kampanię. Powiedziałem, że jest nieśmiertelny, a nie, że nie można go powstrzymać. To są dwie różne rzeczy. Popatrzcie na klasyczne horrory. Freddy Krueger czy Jason także są nieśmiertelni. Nie można ich powstrzymać zwykłymi sposobami. Właśnie to jest w nich przerażające. Reprezentują siłę, niepowstrzymaną siłę, która prze przed siebie nieważne co stanie na jej drodze. Podobnie w tym przypadku. Niech twoi gracze pokonają Fiddlesticka. Jasne, ale niech on się złoży z powrotem. Jeżeli spalą jego ciało, te kawałki metalu rozbiją na drobne kamienie, szmaty spalą, niech powstanie z gałęzi. Jednak wprowadzenie takiego antagonisty musi mieć jakiś cel. Z jednej strony ma on reprezentować to, czego postacie graczy, bohaterowie się boją. Z drugiej natomiast strony ma być drogą do tego, żeby postacie graczy się zmieniły, żeby stały się lepsze, żeby pokonały swój strach i tym samym tego potwora. To może być zaklęcie, to może być znalezienie jakiejś runy ochronnej, to może być zniszczenie jego ciała, spalenie go i rozsypanie na wszystkie strony świata. Ale w momencie, kiedy oni będą odchodzić, kiedy będą przekonani o tym, że potwór został pokonany, wygnany, daj im teaser. Spójrz na to jak na film. Cofnij się kamerą do miejsca, gdzie było ognisko, w którym spalili jego ciało i pokaż jakiś kawałek metalu, który przegapili. Kawałek palca, który nagle się zgina. To jest klasyka filmowa. Róbcie takie rzeczy. Oni wtedy będą mieli w głowie, że Fiddlestick w każdej chwili może wrócić. Tak więc, jeżeli chcecie wykorzystać Fiddlesticka, nie ma problemu. Macie tu tak na dobrą sprawę gotowy przepis. Dajcie mu trochę punktów życia, żeby gracze mogli je ewentualnie zbić, żeby jego kukiełka mogła się rozpaść, a następnie pozbierać z powrotem do kupy.
Dajcie mu jakąś słabość, którą będą gracze mogli wykorzystać. Dajcie im jakieś zaklęcie, amulet czy coś takiego, co ich tymczasowo lub na stałe ochroni przed tym potworem i dajcie swoim graczom przezwyciężyć ten strach, właściwie postaciom graczy, przezwyciężyć, pokonać go, wyjść silniejszymi z tej walki. Nie zabijajcie ich, to nie ma sensu. Sama świadomość, że gdzieś tam jest potwór, który wykorzysta ich słabości, jest wystarczająca. Nie ma sensu ich zabijać. W śmierci jest spokój, a tu chodzi o to, żeby wiedzieli, że on może się pojawić w każdej chwili. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że ten materiał wam się spodobał. Chciałbym wrócić trochę do takich materiałów, do mojej gadanej głowy. Mam napisaną nawet listę tematów, o których bym chciał porozmawiać. Jest to bardzo ważne dla mnie, żeby usłyszeć od was feedback. To pozwoli mi się rozwinąć jako twórcy, plus dodatkowo zawsze jest miło mi czytać wasze komentarze, bo czytam wszystkie, pomimo że nie na wszystkie odpowiadam. W dniu, kiedy publikuję materiał, odtwarzam stronę YouTube'a z dziesięć piętnaście razy, żeby zobaczyć, czy są jakieś komentarze, czy są jakieś łapki w górę, ile osób oglądało. Tak więc będzie mi niezmiernie miło, jeżeli zechcecie mnie wesprzeć w ten prosty sposób, zostawić subskrypcję, zostawić komentarz, dać łapkę w górę. Na dzisiaj to już wszystko. Na razie. Nie przestawajcie się bać. Cześć.